Dzień dobry, man, z tej strony PALKO i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Postanowiłem coś nagrać, tak jak też widzicie po tytule, trochę powiem o mojej przyszłości. Jest to gameplay, w zasadzie to jest drugi gameplay z multiplayer z Modern Warfare dwa, który nagrywam. Pierwszy był jakoś zaraz po premierze, teraz jakoś tak fajny wynik mi wszedł, więc postanowiłem, że coś wrzucę, bo też dawno nie było. I tak jak mówiłem, no poopowiadam co nieco o, <laughs> o swojej przyszłości. A, a może pierwsze co do gameplaya, to jak widzicie, no to jest trochę, znaczy <laughs> to jest wynik trzydzieści siedem do ośmiu bodajże. A, I gram sobie tą nowy, nowym S M G, który wszedł w, w, wszedł w czwartym sezonie, I S O czterdzieści pięć. Nie, nie wiem, czy to jest, czy to jest U M P czterdzieści pięć, czy, czy jakiś inny, bo bardzo przypomina U M P czterdzieści pięć, więc nie wiem. Chyba że to jest w ogóle jakaś fikcyjna broń. To w ogóle była dziwna sytuacja. Wystraszyłem się, myśląc, że wróg jest moim przeciwnikiem, a jednak się okazało, że był, wróg był za moim przeciwnikiem, mimo to go ściągłem. A i no póki co no, daję radę ten U M P przynajmniej w Warzone. Mm, znaczy U M P, S M G, no, nazwijmy to tak, jak widzicie, to trzeci level dopiero mam. Coś tak, co nieco chciałem, żeby powbijać na multi. W ogóle za, że bardzo mało teraz gram. Mm, do momentu, aż go odblokowałem, to w sumie mm, grałem sobie na tym Vondelu, na, na, na tej wyspie odrodzenia, na Warzone i, i próbuję się jakoś przekonać do tej mapy. I nawet spoko jest, yy, chociaż no, wolałbym bardziej zobaczyć ją, jak będzie już w normalnym, yy, na normalnej B R C, bo tak, co niektórzy wiedzą, no dla mnie Wyspa Odrodzenia, no to trochę to jest taki mismasz, yy, to jest takie połączenie, znaczy to tak jak mówię, to jest taki <laughs> multiplayer dla ubogich, to znaczy to jest właśnie połączenie Battle Royale'a plus dodanie multiplayera z możliwością co, co, co chwilowego odradzania się tam do któregoś momentu. I, i, i jakoś tak generalnie, no trochę dla mnie to jest za duży burdel, chociaż rozumiem tą popularność, skąd to się wzięło, bo no też trzeba sobie zdać sprawę z tego, że też nie każdy, no nie każdy ma multiplayer i, i, i no dla niektórych jest to okazja po prostu do wbijania e, broni, ekspienia i tak dalej. Ja osobiście jakoś nie przepadam za tym, jak, jak już coś, to wolę sobie normalny multi odpalić, sobie pograć, jeżeli się chce co chwilę odradzać.
Natomiast no, no moim zdaniem no, esencją właśnie Battle Royale'a jest to, że, że, że no, mamy tą ograniczoną ilość życia, no bo to tak zakładam, że, że te dwa życia mamy plus te odrodzenia, w zależności czy nas ktoś wykupi. No i ta gra jest, przez to się robi bardziej rozważna, trzeba bardziej, bardziej pomyśleć, jak się, jak się chce coś rozegrać, a nie tak, że na pałę co chwilę się odradzamy i, i tak w taki sposób gramy, bo to też taki jest, tak jak mówię, to jest trochę taki miszmasz, a więc no, no, no trochę się rodzi chaos. Niektórzy to lubią, ja też kiedyś lubiłem chaos, jak grałem na przykład w B F A trójce na Xbox trzysta sześćdziesiąt, gdzie jeszcze było tylko maksymalnie dwadzieścia cztery osoby na serwie, więc, więc to akurat było zrozumiałe, dlaczego takie mapy typu Clusterfuck są lubiane. E, ale dobra, e, tak jak mówiłem, e, to jest w ogóle fajny gameplay, tak swoją drogą, no jak widzicie, tutaj jest czwarta nad rana, czwar-, od czwartej nad ranem tutaj to grałem. E, też jak widzicie po gameplayu, no fajnie mi chodzą te, te hity, no to co ma wejść, to wchodzi niemalże natychmiast. E, I no też mam problem właśnie z tym połączeniem tutaj u siebie, bo, no bo mam fatalne połączenie. Mm, I, i, i też to też w ogóle nie wiem jakim cudem, ale właśnie zazwyczaj jeszcze w Warzone jedynce najwięcej, najwięcej winów miałem właśnie, gdy grałem o czwartej nad ranem. Nie wiem, jak to, to jest w ogóle możliwe, no ale tak to jest, jak się ma taki internet jak ja. I tu już jak skoro mówię o internecie, to też e, no nawiązuję, że do tej mojej przyszłości. Otóż e, chyba będę sprzedawał, sprzedawał e, konsolę. Chociaż e, z tą sprzedażą konsoli się wiążą dwie rzeczy. Otóż e, będę prawdopodobnie będę się przeprowadzał albo do Krakowa, bądź będę wyjeżdżał za granicę. I, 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 i raczej nie będę zabierał konsoli ze sobą, bo, no bo P S pięć w przeciwieństwie do P S cztery, no to już trochę są inne rozmiary, jest znacznie większa. Chyba bodajże o czterdzieści procent, nie, nie wiem, tak, tak coś chyba kiedyś słyszałem. I, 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 i tak jak mówiłem, no będę chyba sprzedawał, bo, bo też nie gram jakoś zbyt dużo, a nawiązując do tego internetu, no mam fatalne połączenie, no mam dwadzieścia na cztery, z czym, że jest to radiówka i to chodzi jak chce, no, no choćby przez dwa ostatnie zimy, przez dwie ostatnie zimy, no w grudniu, no to to było niemalże niegrywalne. Choćby w tym roku, w styczniu, jak było Trzech Króli, no to się praktycznie nie da grać, bo dzwoniłem się, pytałem, co się dzieje, czemu mi to tak chodzi, tu pakiety wariują, ja nawet już nie mówię o streamowaniu, tylko po prostu o normalnej grze. No to mówili, że jest obciążona sieć, no to sorry, jak taki internet ma być, no to moim, moim zdaniem, no, no ten internet nie jest grywalny, to taki internet się nadaje tylko do sprawdzania poczty, moim zdaniem.
A tak jak mam sobie zagrać normalny mecz i mam czekać do czwartej nad ranem, kiedy jest ta sieć jest w miarę, no wydaje się być najbardziej wydalna, no bo wiadomo już z względów, no naj, najmniej osób na pewno z tego korzysta, no to, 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 to strasznie to odrzuca. Ja już nie wspominam o streamowaniu, które i tak notabene zacząłem dwa lata temu w styczniu na skutek kowida. Um, i, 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 no i tak jak mówię, no trochę mnie to odrzuca, a, a przez dwa najbliższe lata na pewno nie będę miał innego łącza, bo, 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 bo po prostu mój ojciec podpisał nową umowę, <laughs> nową umowę i, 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 no i nie można po prostu jej zerwać przez dwa lata od momentu podpisania. <laughs> Więc no tak, no na pewno będę musiał. Al, albo właśnie, właśnie dlatego myślę, żeby się przeprowadzić, bo też z myślą o streamowaniu wiem, że gdzie niezależnie czy będę, czy będę za granicą, czy będę w Krakowie, no w tych miejscach no na pewno będzie normalny internet, nie to co tutaj mam. Bo też próbowałem sobie załatwiać internet, yy, światłowód, ale no niestety yy, technicy powiedzieli, że się nie da, a więc yy, no. Niby są jakieś sposoby, można sobie jakieś przyłącza stosować, tam trzeba płacić komuś, żeby ci zrobił to przyłącze, tam chyba trzysta złotych, wtedy się ich woła jeszcze raz i wtedy przyłączają. Wiem, że niektórzy tak robią, ale, ale raczej nie będę kombinował, a też no swoją drogą, no to M W też, też nie jest jakieś takie, no te kody, no krótko mówiąc, no nie są takie jak kiedyś były i no i co tu dużo mówić, no strasznie jest taki bardziej kamperski, no w przeciwieństwie do tego, no to już nie przypomnę, to, to już nie jest run and gun tak jak było kiedyś, więc też mnie to trochę odrzuca. I, i tak jak mówię, no ch- chyba powystawiam P S pięć, e, gry też posprzedaję, ich co prawda dużo nie mam. Tak większość gier gram po prostu z P S Plus albo tam P S Plus Extra i, i, i a M W trzy, które mam wy... A M W trzy, o sorry, przerwało mnie, bo mi <laughs> rozwaliły się słuchawki. A o M W trzy, tak już wspomniałem, e, też raczej nie, nie, nie będę kupował na premierę. Oczywiście jeszcze będę miał cały czas konsolę, więc e, no. Więc to było na tyle, jak widzicie, no taki nawet sporo wynik, spoko wynik <laughs> znaczy się, więc e, no póki co to tyle. Być może coś się jeszcze pojawi kiedyś, jak coś to wrzucę, więc trzymajcie się, cześć. E, no i do kiedyś. <laughs> Być może. Na razie.